Ach, te klony, co? Obłapują mnie. Którek opowiedz jakiś żart o niej. Uruchamiam protokół opowiadania żartu. <clears throat> Pewna angielska rodzina podczas wycieczki zwiedza śliczny domek, własność protestanckiego pastora. Domek ten wydaje im się idealnym miejscem, żeby spędzić tam najbliższe letnie wakacje. Po powrocie do domu przypominają sobie jednak, że nie obejrzeli toalety i wysyłają do pastora list o następującej treści. Drogi ojcze, jesteśmy rodziną, która kilka dni temu podpisywała umowę na wynajem wiejskiego domku. Ale ponieważ nie widzieliśmy W C, chcielibyśmy, aby Wielebny oświecił nas w tej kwestii. Dziękujemy i pozdrawiamy z uszanowaniem. Po otrzymaniu tego listu pastor przez chwilę zastanawiał się nad znaczeniem słów W C, ale będąc przekonany, że sezonowi mieszkańcy przepełnieni religijnym zapałem mieli na myśli anglikańską kaplicę o nazwie Welles Chapel, odpowiedział w ten sposób. Szanowni Państwo, w pełni rozumiem tę wątpliwość i mam przyjemność poinformować, że miejsce, które Państwa interesuje, znajduje się w odległości dwunastu kilometrów od mojego domku, co jest dość niewygodne, zwłaszcza dla ludzi, którzy mają w zwyczaju często tam bywać. Ci, którzy zwykli pozostawać tam na dłużej, powinni wziąć ze sobą coś do jedzenia, dzięki czemu będą mogli spędzić tam cały dzień. Można tam dotrzeć pieszo, na rowerze albo samochodem. Najlepiej wyruszyć wcześniej, żeby nie zostać na zewnątrz i nie przeszkadzać innym. Wewnątrz jest miejsce dla trzydziestu osób siedzących i stu stojących. Dzieci siedzą przy dorosłych i wszyscy razem śpiewają w chórkach. Przy wejściu każdy dostaje kartkę papieru, a ci, którzy się spóźnią, mogą skorzystać z papieru sąsiada. Kartki papieru powinny być wykorzystywane wielokrotnie, przynajmniej przez okres miesiąca. W środku są głośniki, żeby dźwięki z wnętrza mogły być słyszane również na zewnątrz. Są tam również wyspecjalizowani fotografowie, którzy robią zdjęcia ludziom w przeróżnych pozach, tak aby wszyscy mogli ich zobaczyć podczas dokonywania tego jakże ludzkiego aktu. Wszystkie pieniądze, które uda się zebrać, oddawane są na biednych. Z wyrażami szacunku, wasz przyjaciel pastor. No i tak.